Wspólnota, dobroć, bezinteresowność wyświadczane bliźnim są mi najmilszą ofiarą. Kto daje jałmużnę, jakby składał mi najmilszą ofiarę uwielbienia. Kto darmo obdarowuje drugiego, będącego w potrzebie, otrzyma zapłatę. Wynagrodzę mu darami mego serca. Usunę zło z jego duszy, przybliżając go do mnie i pozwalając mu kosztować na wieki mojej dobroci. Dobroć jest owocem działania mojego ducha. Otwarty na jego działanie, pomnaża ją, pamiętając o innych. Bądź hojny dla ludzi. Taki jest dla ciebie twój Pan.